Się zepsuło. Patrzcie, trzymam w ręku kaktusa i to jej życia nie traci, a... No kurde, kaktusa.
No trzeba na tym, na piasku.
A no właśnie, na piasku trzeba. No trzymam w ręku kaktusa, a mi nic mi się nie dzieje. Postawię go, a dedam. Żal trochę, nie? Niedopracowane.
No bo ręce ma.
Ale inaczej się nie da. <laughs> Patrzcie, ile kwiatów.
No bo on ma stalowe ręce, czego sobie czepiasz?
Wow, ile kwiatków.
Dynię widziałem.
Dynie!
Nie drzyj się.
Kocham dynię.
Ja też. Załóżmy na łeb. Yeah.
Dynie można na głowę zakładać. Można do nich pochodnie wsadzić i tam ona będzie świecić.
I wyglądają jak lampion.
No bo to są lampiony.
Nie, bo to są świecące dynie.
Halloween. Na Halloween się przydają. Na ozdobę.
Zła.
Piszcie w komentarzach, bo ja w każdej chwili...
No nie rozwalaj tak, wystarczy, że spód rozwalisz, to cały się rozwali.
Wiem, w każdej chwili ja mogę tego... Zrobić wam film z Need for Speeda jakiegoś. Need for Speeda. Zamierzam z Tomb Raidera robić. Mnie coś ciągnie ostatnio. Ostatnio...
A ja może kiedyś zrobię z Gearls of War 3.
No. No.
Z kolegą. Mr. CALARIBA, tak się nazwę.
Chyba mnie tak <laughs> nazwiesz.
No właśnie, no mówię, że ciebie. O, minęliśmy właśnie pustynię.
Żegnaj, Saharo. Witaj.
Wielbłądów nie było. Jezu.
Ciekawe, czy są mody na wielbłąda.
Pewnie.
Ja chory. Trzeba ściszyć, bo ta piosenka za głośna. Jak dla mnie.
Ale fajna. Zróbmy dziś sobie chatkę. Albo nie, podróżujmy ciągle. Oh fucking bay.
Fuck you, YouTube. Więcej gliny!
Glina!
No widzicie? Proszę nie pisać, że jakieś cheaty mam, że jak wybuduję dom z gliny, to że cheatowałem.
I grzybek! Rozwalone grzyby, jak?
No same wypadają. Patrzcie, ile jej jest. Nie piszcie, że ja cheatuję, bo tak nie jest.
No ale na glinę nie ma cheatów chyba.
Są. Na wszystko jest cheat.
Nie gram na żadnych modach. Może kiedyś zagram, ale tylko na zwierzęta. Na przykład na konie, na wilka, wilka, lisy.
Konie. Lisy. Wilkołaka.
Wilkołaka nie chcę, bo się boję.
Ale fajny, że taki jakiś najpierw łysy człowiek lata i się przemienia w jakiegoś pieska.
Potem.
No właśnie. I biega, jakby padaczkę jakąś miał.
Patologię na chacie. Biega tak, jakby za dużo przed kąpem <laughs> siedział. Bo starzy jedzenia nie dawali. A potem nas gania i nam HP zabiera.
Jak nasz kolega. Taki mieszka koło nas.
No, taki chory psychicznie Infire. <laughs> Z którym już jeden film nagrywałem.
Ja mówię o ciałkach.
Spokojnie.
Co?
Wiem.
A to w Bartoszu pewnie.
Ale potem też będę. O, jaka fajna polanka! Szkoda, że ja tu domu nie zrobiłem sobie.
Ja tu kiedyś mieszkałem, tylko znowu komp mi się wtedy zawiesił.
Tutaj taka polanka, kurę awatara bym zbudował albo jakieś inne gówno. Lecimy na Szczeciny. Dobrze, że kaktusów dużo jest.
I polecam grę Dragon Age 2. Ping!
Heh.
Plusik!
O!
Obróć się w lewo, bo tam coś ciekawego widziałem w wodzie, bardziej tam.
Gdzie?
Nie, wydawało mi się, że wodę widzę. Dużo wody, taki wielki. Nie, wydawało mi się.
Aha. Tam jest woda. Co jeszcze? Myśląc o wróceniu do domu. Ja miałem tu 12 mega map. Ciekawe po tej podróży, ile nam wzrośnie. O, trzcina. O nie. Ja temu nie wierzę. Na multiplayerze na to nadepłem i do lawy wpadłem. Nie, nienawidzę tego gówna.
Idź tam, gdzie lawa była. <laughs>
Nie, bo znowu się utopię.
No, już raz wpadł.
No. Ale potem się skapnęliśmy, że Fraps nam nie nagrywa.
A teraz nagrywa? Boję się, ludzie.
Jak nie nagrywa, to wnerwiony jestem.
Trzcina!
No, mówiła, że tu trzcina jest, a ty mnie nie słuchałeś.
Nic nie mówiłeś.
<laughs>
Ej, dziwne, bo trzcina nie rośnie. A, jednak.
Rośnie przy wodzie.
Nie założyłem.
A! Jest, przyszedłem. O, glina.
Glina!
Widzicie, jakiego ja mam fuksa?
To przeznaczenie mocy. Awe.
<laughs> Księżyc.
Kwadracik. Lego.
Nie wiem, ale Minecraft każdemu fanowi Lego się podoba. To ja wam powiem na 100%. No chyba, że...
Ja nie jestem fanem, ale kiedyś tylko bawiłem się tym. Jak byłem mały.
No. Każdy się bawił.
No.
To było hardkorowe, kurde, dinozaura zbudować z Lego albo samolot jakiś.
Ja mam!
Ja też mam. Ale dinozaura ja nie mam, a ty masz.
No.
I fajnie ci ozdabia. O!
Znowu błąd graficzny.
No, albo cień.
Nie, błąd graficzny, bo jak uderzysz w jedno, to już będzie dobrze.
Wiem.
Krowa. Chodźmy tam, gdzie księżyc. Ciągle prosto do księżyca.
Uważaj, bo go dogonię.
No dobra, dawaj, dawaj, ścigamy się. Boże, jaki on szybki. Nie damy rady, Mikołaj, podajmy się, Jezu. <gasps>
<laughs> Ta. I to butterfly.
Jakby nazwać ten filmik?
Nie mów o tym.
Co?
Nie mów o tym teraz. No kurde, ale mnie logło. Więc się nagrywa. <laughs>
Glina?
Gdzie? Glina. Tylko gdzie? Jak wygląda pod tym celowniku?
Ale ładne polany.
Kurde, coś mi myszka szwankuje.
Albo twoja ręka. Spadaczki. <laughs>
Ja padaczki nie mam jeszcze i nie będę miał.
Zobaczymy jutro. <laughs>
Jakoś gram 15 godzin i nic mi się nie dzieje. O, ale kwiatki się ustawiły. Patrzcie, jaki negatyw, kurde.
Ciekawe. UFO!
Co jest? Czekajcie. Ja muszę coś popatrzeć.
Minecraft mamy ogarnięty w kiju.
Wow, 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 ile gliny!
Glina! Oh yeah!
Oh, rare.
Patrzcie, ile gliny. No to hardkorowo jest. Bardzo dużo.
Zbudujemy domek!
To nam starczy faktycznie na domek. Patrzcie, ile tego jest. Wkurzyłbym się, <laughs> jakby to nam się wyłączyło teraz. Serio bym się wkurzył.
A.
Jeszcze nie zapisało. Takie coś to jest złoże, patrzcie.
Zrobimy domek. Taki mały i będziemy tam mieszkać i będziemy kolejne odcinki nagrywać.
<laughs> Ja.
No, będą przygody jakieś.
No. Ja... Po co ja turboxa budowałem, jak mam jeszcze jedną łopatę?
Piła!
<laughs> Szkoda, że nie ma łopaty z diamentu. Szybciej by to szło.
Złota!
No, złoto najszybsze jest.
W najnowszym
Upgrade'zie! Czyli ten, który mamy. Beta 1, 2, K, 0, 2.
1, 2, kreska 0, 2. Tada!
Ja uwielbiam takie złoża gliny, gdzie blisko wody nie ma, a są ogromne. No to jest pierwsze moje...
To jest blisko wody.
No tak, ale nie przy wodzie. Patrzcie, ile nam się napełniło <laughs> przez ten czas. Wow. Fajnie.
Oh yeah! Idziesz w złą...
Ciekawe, ile te filmy...
Idziesz w tą samą stronę. No.
Kurde.
Dobrze, że ci mówię.
<laughs> A ciekawe, jak do domu wrócimy.
Poszukasz tego.
Bo to normalnie od tego
Jak to się nazywa?
Co?
komputera nie odejdziecie. Macie po lizanku i po bananku.
No nie, nie odejdziemy.
Dziękuję.
No i tak. Fajnie, o.
Trzeba poszukać, będzie metalu, czerwonego proszku, to będzie trochę trudne, ale damy radę i kompas budujemy, no i dojdziemy do respawnu, a koło respawnu jest domek.
I wrócimy.
No to już przerąbane jutro, nie? Do szkoły.
No właśnie.
Co?
No właśnie.
<laughs>
Kończą się ferie i do szkoły. No właśnie.
Haha, a ja mam ferie. Kurde, zimno mi się zrobiło. Zamkniesz balkon? No dobra, nie zamykaj. Nie, nie, o!
Lawa! Znowu.
Patrzcie, znowu bym wpadł! Znowu bym... A!
Co tam jest? Ja tam widzę metal.
Tak, tak.
Chodźmy tam.
Tak, żeby się utopić. Przestań, ja wolę nie ryzykować. Bo jak ja zacznę ryzykować, to na 100% się utopię. <laughs> A ja nie lubię się topić. Wcześniej to mieliśmy kompas, dwa kompasy, jeden zegarek. Nie wiem, po co dwa kompasy brałem.
Dwa kompasy?
Tak.
A gdzie ten Bartosz? Co on cały czas w domu siedzi?
Tak.
Tak.
Drzwi. No. Oto wpadka <laughs> była nareszcie. A myślałem, że już nie będzie.
Oto zjem sobie po bananie w czekoladzie.
Dzięki. Ale kurczę, nie mogę teraz.
To ja ci zaraz zjem tam. Nie musi się przejmować.
Nie! Węgiel!
Wungiel!
Dobra, węgiel.
Chciałeś powiedzieć.
Trochę dużo tego węgla. Wungla. Kurde. Kopiemy. Świnka!